Cześć. Jestem ciekawy, czy wiecie, co to za ściana. Nie wiecie, to jest jakiś magazyn, który znalazłem tutaj w winnicy.
Nie, ale on
Więc stwierdziłem, że fajnie byłoby sprawdzić, co tu jest. Trzy lagi, drewno do wyrobu dron, broni oraz młotek w skrzyni oraz mamy kufer, który jest pewnie zamknięty. I myślę, że damy radę go otworzyć.
To przecież nic nowego.
Dobrze. W razie co? Zapiszmy. I ciekawostka, nie ma tu gdzie się przespać, więc musiałem kogoś walić z łóżka i na chama szybko się przekimać, zanim się do mnie przyburzył. Strzały, łuk wierzbowy, wytrych, węgiel, łupka żelaza razy dwa. I wytrych w ilościach dwa, z tego co pamiętam, tak? Chyba. Więc w sumie nawet git. Pozbierałem wszystko z tych pól i mamy trzydzieści osiem malin, znaczy winogron. Bardzo, bardzo fajny wynik. I tak, na dzisiaj
Mogłem ci powiedzieć wcześniej.
chciałbym zobaczyć, co tutaj się dzieje. Koło tego jeziora tam latają jakieś potworki. Po lewej stronie były nasze leśne pełzacze, ale zobaczmy, co jest z prawej strony, tam jak prowadzi dróżka. O, chyba za daleko nie pójdziemy. Widzicie to? Widzicie to? To jest jaszczur. A tam jest zbieg. No, może być ciekawie. Pójdźmy, zobaczymy tego zbiega. Czy on będzie na nas źle nastawiony, czy będzie przyjaźnie nastawiony. No, dawaj roślinkę. Chodźmy do zbiega.
Doigrałeś się!
Kurczę. Będzie nas bił. Sądziłem, że będzie chciał pogadać może, dlaczego zbiegł, czy coś. Mordo, dlaczego ty atakujesz? Ziomeczek. On ma krótką broń, ja mam długą. Kurczę. Kurczę, on miał na krótko i ja nie mogłem go na dystans trzymać. No, głupi błąd. Głupi, głupi. Mogłem odejść troszkę. Ale kto wiedział, no. Mogę też go potraktować jakimś tam zwojem magicznym, ale... Ale szkoda mi zwojów w sumie. O, no to weźmy tego krzaczka. I chodźmy, bo ja myślę, że z jaszczurami to nie ma co. One są dość ciężkie.
Dobra, jego trzeba gdzieś tak... Kurczę, podejdź, no, mordo. No, o, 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 dwa, trzy razy dostał, fajnie, cztery. Co ty tak odskakujesz, nawet jak ja cię nie atakuję, no? On się broni, skubany dobry jest. Naprawdę, powiem wam, że emocje jak na grzybach. Coś się w końcu zadziało. Nie no, trzeba go zaraz magią chyba tu potraktować, bo to ile można. Jesteś chłop czy nie? Ziomek. Z biegu. Nawet imienia nie masz. Takie lekkie stękanie, tylko... Nie, zaraz się wkurzę i magię włączę. No, dawaj, dawaj, dawaj jeszcze. Żeby nie było, on sam zaczął nas atakować. Ja chciałem przyjść pogadać. Sam sobie winien jesteś. Mordo. No proszę cię, zrób coś. W sensie takiego, że nie broń się, to zrób. Ja wiem, że w moim głosie nie ma emocji, no ale jak mają być emocje, jak się nic nie dzieje? Staram się nawet już go atakować w inny sposób, żeby coś się działo. O, tu dostał trzy razy. No, o, jest szansa, jest szansa. No jelo, grog, maliny, chleb, ryba i trzy wytrychy. Czy on już nie żyje? Nie no, nie żyje. Chyba bardziej go nie zabijemy. Ale kuferek. O, podejrzany tasak. Wyryto na nim imię Miki. Hmm.
Ciekawe. O, kuferek otwarty, pięknie. Wow, dwie wilka, dwie topierca, krwiopijce. Fajnie, fajnie. To są zawsze jakieś przydatne łupy. Dżin sobie leży. Mm, ale na jaszczury nie ma co biec. Z tego co myślę. To sobie po prostu je mińmy. Tak bezpiecznie. Czy tutaj jest coś? Ognista pokrzywka. Elegancko. I dobra, chodźmy w tą stronę, tam zobaczyć, co się dzieje, bo są tak, krwiopijcy i pełzacze, z tego co kojarzę. Tam widzę jednego pełzacza. Czy co to jest? Nie, to topielec jest. Krwiopijce też jednego widzę. Ej, pełzacza nie ma. Może uz- uzdrówmy się troszkę. Jabłka. O kurczę. Chyba nie to chciałem zjeść. No trudno. A, o, ja to chciałem. No trudno. Zobaczmy, a to jak jest krwiopi... Rzeczny krw... A to jest rzeczny, to jest ten trudniejszy. A tam jest topielec. Czy mogę powiedzieć, żeby on sobie przyszedł do mnie? O, mogę. Czy dam radę? Tak myślicie, dam radę? Będę machał jak pała. Dlaczego ty tak słabo go atakujesz? No nie, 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 nie. Ja zaraz padnę. Proszę walnij jakieś magiczne dwa kryty. No i kurczę, po ptokach. Trudno. Czyli jeszcze to są miejsca na upartego do ugrania. No ale możemy tutaj przyjść z bronią, żeby ta broń chociaż siekała mocniej, żeby ona miała tak trzydzieści ataku. Nie te dwadzieścia, z trzydzieści ataku, żeby to miało. No to co, odpuszczamy. Spróbujemy. Ej, czy możemy do wioski Silbach się przenieść tym, tym naszym rydwanem magicznym? Albo w ogóle do obozu y, tych, drwali. To też by było przyjemne. No bo stąd już myślę, że będziemy uciekać. W lesie są bestie nie do pokonania. Tam tych kilku wilków też nie damy radę.
Ej, ty!
Zabierz mnie do...
Zabierz mnie do...
A co ta bestia leśna tak blisko przyszła? Kopalnia, wioska Silbach. O, jest. Farma Vermara. Obóz węglarzy.
Dobra, weźmy do wioski Silbach.
Wioski Silbach.
Ależ oczywiście.
I gdzie on mnie przywiezie? Hmm, tutaj. Oczywiście standardowe ścinki w wiosce, no jak żeby inaczej. Tak, możemy albo iść tego ognika mu zanieść, albo nie. To ja wybieram opcję nie. Czy to jest chwast jakiś? Nie, no w sumie to już bym go zebrał dawno. Jak oni tłumaczyli, jak dojść do tego obozu drwali? Na szczycie wzgórza na południowy wschód od wioski. A nie, to wieża. Markus prosił mnie, w... pokierował mnie w stronę wieży sygnałowej i obozu drwali. Wieża znajduje się na południowym wschodzie, gdzie grasują ścierwojady. Do obozu dojdę mijając wieżę sygnałową i przechodząc przez most nad wodospadem. Co, co, co? Markus radził mi nie ryzykować i nie przechodzić przez kamienny łuk, a przepłynąć przez rzekę. Wieża znajduje się na południowym wschodzie, gdzie grasuje sporo ścierwojadów. Do obozu dojdę mijając wieżę i przechodząc przez most. To czyli tam, gdzie były gobliny. Tak? Czekajcie, ja myślę, że mamy już tyle hajsu, że możemy kupić mapę. Więc chodźmy do Bastiana i kupmy od niego mapę. Tam raz na zawsze się wszystko wyjaśni. I przy okazji, jak będziemy mijać kogoś, to możemy mu coś jeszcze sprzedać od nas. Fabio. Bastian, chodź. Pokaż mi towary.
Pokaż mi swoje towary.
Dobra, chodź na dół. I tak. Archolos ze znacznikami. A co to jest? Silbach ze znacznikami? Nie. Kupmy mapę Archolos ze znacznikami. Co, ja nie mogę jej używać? Tak o, pod M? Dobra. Jest Archolos. Eee, dwunastka to jest Winnica Rity. Byliśmy tam. I dalej to jest południowe bagno. Okej. Wież... Co to jest? A tam jest klasztor. Trzeba przez te ścierwojady. Gdzie jest wieża sygnałowa? Wieża... Obóz drwali jedenaście. Musimy przejść... Wieża sygnałowa jest tutaj... Ja widzę, gdzie ona jest. Tak jak pójdziemy dróżką, powiedzmy, w tył strzałki, czyli do obozu drwali trzeba przejść jeszcze troszkę.
Zobaczymy, czy uda nam się tam dostać. I co teraz? O! Teraz będzie pod, pod tą, pod M. Super. To są dobre wieści. Chodźmy do obozu drwali w takim razie. Czy jest coś, co bym musiał zrobić? Myślę, że nie, bo wszystko mamy. Hajsu jak na razie nam nie brakuje. Czego nam brakuje, to punkty, eh, punkty nauki. Nauczymy się dziesięć many. Zróbmy dziesięć many i miejmy już ten kostur fajny, żeby łatwiej walczyć i z ludźmi. No i będzie można zgrabniej walczyć.
Hej! Zwiększ moją magiczną moc.
Dobrze.
Mana pięć, mana pięć. Dobra. I teraz możemy ubrać nasz kostur. No i elegancko. O, jeden, dwa, trzy. No i pięknie, dobra. On się ładnie mieni. Możemy sobie to zapisać. Oraz idziemy w stronę drwali. Nie wiem, czy dzisiaj nam się uda tam dojść, ale jak nie dzisiaj, no to oczywiście jutro. O kurcze, wilki. Kurcze. Co jest? Co jest?
Niczego tu nie znajdę.
Co jest? Skąd tu te wilki? Ale mnie pokiereszowali trochę. Co, to przez to, że go tutaj przyprowadziłem? Eee, przyniosłem trofea.
Przyniosłem trofea.
Dobra, wszystko niech dostanie. I czy dam radę się u niego przespać? To on będzie zły i mnie wygoni. Nie dam rady się nawet u niego... A nie, dam. Do poranka. No i git, okej. Te strzały niech tam sobie leżą, aż tak mi nie zależy. Kolega o poranku już sobie poszedł. Tak więc, no szkoda, szkoda. Dobra, nic tu nie ma. Żadnych dodatkowych nagłych wilków. Lodowa lanca, nie, strzała. Tam są te e, ścierwojady leśne, tak? Jakoś tak to było.
I teraz tak, tą ścieżką, jakbyśmy poszli, to będziemy szli na wprost. A, i tam do klasztoru się można dostać. W tą stronę na górę jest wieża sygnałowa, a my musimy iść cały czas w tą. Dobrze, tak pójdziemy. Musimy przejść tam, gdzie były te gobliny. Hmm? Czyli nie tam, a tutaj. Mijamy wieżę. Idziemy nad wodospadem. On powiedział, żeby nie iść przez wodospad, tylko przeskoczyć i przepłynąć rzekę. Dobra. To sobie tak, zapiszmy tu. Wiemy, że będą dwa gobliny, ale nie wiemy jeszcze, jakie cholerstwa nas tam czekają. Dawaj kosturek w łapę. To już gobliny są na hita? Nie. Ale jak się dobrze postaramy, to tak. Dobra, co my mamy? Lagę? Co, wy dwie lagi nosicie? A, zapis to tak, z przyzwyczajenia. Już się czuję troszkę pewniej chodząc. Nie będę ginął co sekundę. Co trzy, ale nie sekundę. Rdest i gobliny. Okej. Idziemy dalej. Co tam może nas spotkać? Uciekinier. No to tutaj wolę już poczekać. Nie? Nigdy nie wiadomo. Ej, w sumie, wiecie co? Tamten też był i no, jakoś coś ciężko mu to szło. Ile mi zostało? Nic? Zużyłem wszystkie? No trudno. Pod czwórką? No nie, pod czwórką nie ma nic, tylko same lodowe lance. A i tu są te gobliny, co tam hałasowały. Uciekinier, jabłko, maliny, wytrych. Niebieski bez. Strzała, strzała. A to kto? Zwłoki, jakiś biedaczek. Nóż, złoto. Nie mów. Ty, frajerze. Szczylu zafajdany. Wyjmij wary z nosa, jak do mnie mówisz. Ja się właśnie pierwszy krąg magii będę uczył. Pajacu. Piwo, pietruszka, klucz. Skąd on się wziął?
Dobra, złoto, złoto. Zapiszę. Jak się znowu jakiś trzeci pojawi, tak znikąd. Tutaj również złoto, to ja z chęcią. Okej, okej. To co z tymi zwłokami? A, ja już wszystko podniosłem, co on miał. To jest roślinka lecznicza. Tutaj jest gorzki chleb. Mm, mięso tego kopacza. Tamten lasek to mnie na razie jakoś nie kusi. Zobaczmy, co tu był za... A właśnie. Nóż. Sieczny dwadzieścia pięć. Penetracja pancerza. Nie no, dobra, walimy, bawimy się tą. Eee, co jest na tych czasopismach naszych? List adresowany do przyjaciela. List, który miał przy sobie martwy kupiec na drodze do Wilczego Leża. Gdy będziesz podążał tym szlakiem, szczególnie na siebie uważaj. Inni kupcy twierdzą, że ich wozy zostały zniszczone przez jakieś ożywione kamienie, a przynajmniej tak na to mówią. Zakładam, że sieją takie plotki tylko po to, by mieli więcej klientów dla siebie, ale gdyby jednak była to prawda, to pamiętaj, że do obozu drwali możesz dostać się idąc przez rzekę przed łukiem skalnym, wejdź do wody i po chwili... E, gubiłem się. A, i po chwili brodzenia będziesz w obozie węglarzy. Skręć w lewo, idź wzdłuż jeziora i zaraz zauważysz las, w którym pracują. Zapomniałem ci o tym powiedzieć, więc zostawiłem ten list i pamiętaj, pilnuj amuletu jak oka w głowie. Jakiego amuletu? Ale czekajcie. Jest w opłakanym stanie. Drugi tom. Czytamy. Koszt dziesięć punktów nauki. Kurczę, muszę wbić level. Ile? Półtora tysiąca. O, jakieś zagadki się w ogóle nam pojawiają. Nie mam pojęcia, o co chodzi. Ale dobra. To myślę, że w tym miejscu skończymy. Musimy się dowiedzieć, skąd jest klucz i musimy wbić level. Tak więc na dzisiaj ja zapisuję i się z wami żegnam. Na razie, cześć.